Wydaje mi się, że bycie potomkiem rodu szlacheckiego, no, bardzo dużo ludzi jest potomkami jakichś rodów, prawda? Czy szlacheckich, czy, czy przemysłowych, czy inteligenckich, czy profesorów. To jak gdyby to myślę, że nie jest dzisiaj aż takie ważne. Ważne jest to, co się wynosi po prostu z domu i jak człowiek jest wychowany i myślę, że to jest tak naprawdę istotne. Może w tych rodzinach dawnych, powiedzmy ziemian, nazwijmy ich tak, którzy od czterdziestego piątego roku no, są wtopieni w ogół społeczeństwa i zostali pozbawieni wszelkich przywilejów, które mieli niewątpliwie, no są, stanowią część po prostu składową tego społeczeństwa. Oczywiście po wojnie byli bardzo prześladowani przez do mniej więcej lat, końca lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, no ale potem to się wszystko jakoś wypłaszczyło i od osiemdziesiątego dziewiątego roku już jak gdyby w ogóle wszyscy działamy na, na równych, na równych prawach. Myślę, że w tych rodzinach po prostu została taka pamięć o tym, co było, tak? I to jest, myślę, rzecz, która jest trochę wyróżnia od innych może warstw społeczeństwa. Tego, co było i nawiązanie do tego, co było. Taka próba po prostu kontynuacji w jakiejś sferze, myślę, że dzisiaj właśnie kulturalnej po prostu, takiej ochrony jakiegoś dziedzictwa kulturowego. Plany ma, mieliśmy zawsze mniej więcej takie, że ten obiekt musi po prostu funkcjonować jednak ekonomicznie, to znaczy on musi na siebie zarabiać, ponieważ dawniej pałac miał wokół majątek ziemski, leśny i cukrownię, która, która funkcjonowała. No i to oczywiście utrzymywało tego rodzaju obiekty, tak? Tak jak zresztą każdy dzisiaj, no, zamożny człowiek, który ma bardzo duży dom, no to ma też majątek, który utrzymuje ten dom. Nie ma majątku, no to ma mniejszy dom, no to, to jest normalne, tak? Natomiast, natomiast tutaj był pomysł na centrum konferencyjno-hotelowe od początku. Zresztą ten projekt jest realizowany pod tym, pod tym kątem. No trochę to wszystko się teraz spowolniło z uwagi na tą pandemię, ale generalnie no w tym kierunku szliśmy, tak? Muzeum mogło być jedynie realizowane w jakiejś współpracy bardzo ścisłej ze, z Ministerstwem Kultury, ze Skarbem Państwa, ponieważ muzea w Polsce są deficytowe z, z zasady. Żadne muzeum na siebie nie zarabia. Wszystkie są dotowane, no bo taka jest jak gdyby no kultura w ogóle na siebie rzadko kiedy zarabia. I w związku z tym idea muzeum, która była mi może bliższa, tak, żeby ten obiekt był obiektem no, takim w pełni dostępnym, no pewnie będzie nie, nie, nie bardzo realna, tak? Natomiast ja dążę do tego, żeby ten obiekt był dostępny dla, dla, dla zwiedzających, zarówno park, jak i pałac.
Ale no musi być to jakaś formuła taka, no nie taka jak muzeum, że można w każdej chwili, musi być, nie wiem, ileś razy w tygodniu, ileś dni w tygodniu otwarty, no ale to jeszcze jest bardzo, bardzo odległa przyszłość tak naprawdę. Więc myślę, że, że, że nam się może to udać najpierw uruchomić park, a dopiero później sam, sam pałac, pomimo że te prace idą, znaczy zmierzają ku jakiemuś pozytywnemu skutkowi. No niemniej jednak koszt remontu takiego domu ze wszystkimi rygorami konserwatorskimi, które są narzucone przez, odgórnie przez Ministerstwo Kultury, jak i przez Mazowieckiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, no, wy, wymagają dużo większych nakładów, niż gdyby to był dom zwykły taki, który można wyremontować i, prawda, jakoś tam funkcjonować. Tak? Ten pałac był jednak zniszczony do cna. Tak? No to jest jeden z takich obiektów, który był po prostu opuszczony, porzucony w dziewięćdziesiątym roku yy, i musiały być wymienione wszystkie jego elementy konstrukcyjne, łącznie z całą więźbą dachową, fundamentami, stropami. No to są ogromne, ogromne koszty i czas przede wszystkim. To tak nie można zrobić tego w pięć minut, bo to jest stary obiekt, więc też trzeba bardzo uważać, żeby coś się nie, nie stało. No plus park, prawda, który musi iść równolegle, tak, i jeszcze, jeszcze szereg innych rzeczy, które są wokół. W jak najmniejszym stopniu ingerujemy w tą, tą, tą tkankę zabytkową, ale ją unowocześniamy, powodując, że on będzie mógł pełnić bezpiecznie tą rolę tego centrum hotelowo-konferencyjnego, w takim znaczeniu, że są potrzebne dodatkowe klatki schodowe, prawda, no żeby można, nie wiem, w razie jakiejś katastrofy wyjść z tego obiektu, nie wiem, potem drzwi jakieś, no masę jest takich elementów ogniotrwałości, prawda, jakichś stref, które są bezpieczne, niebezpieczne, jeżeli, jeżeli to ma funkcjonować jako centrum hotelowo-konferencyjne. Ale no, udało się to jakoś, ten projekt udało się tak zrealizować i tak go poprowadzić, że ta, ta struktura tego zabytku jest zachowana i nie będzie praktycznie widoczne, że on zosta- zostało coś ulepszone tak naprawdę. No to jest jak gdyby nasz główny cel, prawda, żeby to no, była jakaś autentyczność tego miejsca, tak? To jest taka sfera w zasadzie, która funkcjonuje od, od niedawna tak naprawdę, tak? To znaczy państwo polskie, myślę, że najpierw były ważniejsze sprawy po prostu uregulowania. To, to nastąpiło chyba jakieś piętnaście lat temu tak naprawdę, kiedy zaczęto się interesować i próbować odzyskiwać to, co zostało zagrabione po, w czasie wojny raczej i, i to jest, myślę, istotne. Natomiast jaka jest różnica między prywatną fundacją, znaczy to nie, nie ma prywatnych, ale między fundacją a państwem. No państwo po prostu nie chce, nie może, tego nie wiem, wykupywać tego rodzaju obiektów. Uważa, że to są obiekty zagrabione, w związku z tym należy je odzyskać, odebrać, prawda, zablokować jakąś sprzedaż i starać się udowodnić własność państwa polskiego.
No, fundacja może działać troszeczkę w inny sposób, tak? Może odkupić rzeczy, które, no może nie te zagrabione czy ukradzione, które są na tej liście obiektów przez Polskę utraconych, ale są takie obiekty, które były na przykład sprzedane już, prawda? I one nie figurują na tej liście. Taką sytuację mieliśmy właśnie w, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy razem z fundacją mojego kuzyna Macieja Radziwiłła, Fundacją Trzy Trąby i moja fundacja, odnaleźliśmy no, niesłychany skarb w postaci kilkunastu, jak nie ponad dwudziestu obrazów z kolekcji Alfreda Potockiego w Łańcucie. I to są bardzo ciekawe i cenne obiekty, które nikt nie wiedział, że one w ogóle się zachowały. One były, oczywiście stanowiły własność bądź Alfreda, bądź jego brata i odnalazły się w Peru, ponieważ siostr, bratanek Alfreda Potockiego, ówczesnego właściciela, przedwojennego właściciela Łańcuta, jego matka była Peruwianką i on po prostu tam po wojnie się znalazł, Stanisław Potocki, i on po prostu sprzedał te obrazy tak naprawdę tam, no, z uwagi na to, że pewnie miał ciężką sytuację i, i kupiła to taka pani, jego znajoma chyba, która jest Włoszką, ale mieszka tam. No i te obrazy u niej po prostu leżały. Ona poprzez takiego naszego krewnego dalszego Adama Karola Czartoryskiego, on z nami się skontaktował, powiedział, że jest taka, jest taka możliwość, żeby takie obrazy wykupić. No i my się tym razem z Maciejem Radziwiłłem zainteresowaliśmy. No i udało się rzeczywiście po wielu perypetiach te obrazy sprowadzić do Polski, poddać je renowacji. One były w bardzo złym stanie, one były w jakiejś komórce spleśniałe, no rzeczywiście były zniszczone, no ale niezwykle cenne, tak? I, i te wszystkie obiekty obecnie znajdują się w Łańcucie, na, były prezentowane na, na wystawie. Wciąż jak gdyby śledzimy ten, ten rynek dzieł sztuki i jeżeli coś się znajduje w naszym zasięgu, w naszych możliwościach, to staramy się po prostu to kupować i potem coś z tym dalej czynić, prawda? Taką ciekawą i no, wielkim przedsięwzięciem, mam nadzieję, że do niego dojdzie, jest też fundacja zaangażowana w powstanie muzeum, znaczy gabinetu numizmatycznego w Muzeum Narodowym w Warszawie. W tej chwili tam nie ma takiego, takiego działu numizmatyki. Ten, ten gabinet miał powstać na bazie kolekcji, którą przekazał brat mojego prapradziada Kazimierz Sobański. Jest zresztą sala jego imienia w Muzeum Narodowym. On zmarł w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku i przekazał całą swoją kolekcję. To była bardzo duża kolekcja, jedna z trzech największych w Polsce, dziewięciu tysięcy numizmatów ogro-, ogromnej wartości. Przekazał na rzecz miasta stołecznego, Muzeum Miasta Stołecznego Warszawy w tym dziewięćset dziewiątym roku. No, później przez różne perypetie po pierwszej wojnie światowej to zostało wchłonięte przez Muzeum Narodowe. I ta kolekcja i miała powstać ten gabinet. Taka była umowa zresztą z Muzeum Narodowym w Warszawie przed, przed wojną.
To nigdy do tego nie doszło, po wojnie tym bardziej. No i w tej chwili ja się tym zainteresowałem, no i wydaje mi się, że przygotowaliśmy projekt tego gabinetu numizmatycznego. Jest to bardzo ciekawy projekt, dość nowoczesny i w tej sali, która miała być predestynowana właśnie do tej kolekcji, będzie realizowany ten projekt. To jest ogromne przedsięwzięcie, bardzo, bardzo kosztowne. Współpracujemy ściśle z Muzeum Narodowym w Warszawie, no i to, myślę, będzie takim jednym z takich no, większych przedsięwzięć fundacji, myślę, na, na długi czas. Staramy się działać w tej sferze takiej wsparcia jakichś ciekawych inicjatyw. Oczywiście ograniczamy to jednak do tego regionu, czy tam do tej miejscowości, no z uwagi na, na, ten, na, ten, na ten obiekt, prawda, pałacowy i naszą, na historię rodziny, która jest związana z tym miejscem. Niemniej jednak my wsparliśmy dwukrotnie Ochotniczą Straż Pożarną, no, która jest bardzo ważnym elementem w takich miejscowościach. To są niezwykle zaangażowani, dzielni ludzie, którzy właściwie no, prawie za darmo działają na rzecz, na rzecz wszystkich nas. Tak jak się coś dzieje, no to oni wyjeżdżają do... I ich jak gdyby wsparliśmy parokrotnie. Ze szkołą współpracowaliśmy, jakieś nagrody ufundowaliśmy do szkoły. No myślę, że budowa tego kościoła to jest ogromny, ogromne przedsięwzięcie tak naprawdę, wybudowanie kościoła. No ja szczerze mówiąc nie spotkałem się, żeby ktoś tak prywatnie budował dzisiaj kościół, więc to jest jak gdyby na rzecz też jak gdyby tej lokalnej społeczności ta kaplica, która jest niewątpliwie bardzo ładną kaplicą i wybudowaną, zintegrowaną z tym pałacem. Mimo wszystko ciężko jest, żeby ona dalej pełniła rolę kościoła parafialnego. Ona jest mała, to była prywatna kaplica naszej rodziny i, i myślę, że zbudowanie nowoczesnego kościoła z zachowaniem oczywiście tych elementów, gdyby się wtopił ten kościół w tą miejscowość, no też spowoduje, że będzie po prostu przyjemniej, wygodniej do tego kościoła pójść. My razem z kościołem wybudowaliśmy również plebanię nowoczesną, razem z zapleczem właśnie do spotkań wspólnoty parafialnej i ma powstać też nieduży park wokół kościoła i przy kościele, żeby też jak gdyby tak, taką miałem ideę, prawda, że, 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 że w takich miejscowościach brakuje często takiego miejsca, że ludzie mogą pójść do, do parku, no nie wiem, dzieci, jakaś taka, nie wiem, spędzenie czasu w takiej, między sobą. Także myślę, że to są te działania, które, które, które są takie pro, pro społeczne w, w kwestii właśnie tej, jak gdyby no, pomocy tej lokalnej społeczności. Współpracujemy też z gminą Wiskitki, która bardzo nas wspiera w realizacji tego projektu i tu jestem bardzo, że tak powiem, wdzięczny też za, za ich, za ich takie otwarcie na, na ten. I zresztą w ogóle muszę powiedzieć, że wszystkie władze, czy starostwo, czy, czy gmina, czy Ministerstwo Kultury, czy Wojewódzki Konserwator Zabytków, to są wszystko jednostki, które bardzo nas wspierają, oczywiście w ramach swoich kompetencji, w ramach swoich możliwości budżetowych, ale, ale no, od, od, widzą jak gdyby, że jest efekt, widzą, że, że, że wszystko jest wykonywane w sposób właściwy, no i widzą jak gdyby jakąś energię taką prywatnej osoby, która, ja to robię oczywiście, znaczy wykonujemy ten remont wraz z moją siostrą, ale widzą właśnie ten efekt tej energii, która jest pozytywna, myślę, i też wpływa na, na to, jak jest postrzegana ta historia, właśnie jak będzie postrzegana historia, jak są postrzegane tego rodzaju zabytki. No ludzie się musi, jak gdyby ci ludzie w tej miejscowości, no, znali ten pałac po wojnie, prawda, on był użytkowany częściowo przez szkołę, potem przez cukrownię, został do, jak gdyby zniszczony kompletnie, no dzisiaj jest odbudowywany. Myślę, że dzisiaj jeszcze bardziej, jak gdyby ci ludzie zobaczą, że jak gdyby co, co jest w tej miejscowości istotnego, dlaczego to jest ciekawe, dlaczego naszą ideą jest jak gdyby w późniejszym terminie, w późniejszych czasach jak gdyby organizowanie jakichś konferencji naukowych związanych z ochroną dziedzictwa kulturowego, z ochroną zabytków na, w Polsce i na wschodzie, bo to jest druga część mojej działalności, która jest bardzo mi bliska, tak? To znaczy działanie na, na, na Ukrainie dzisiejszej, obecnej, a dawniej no, należącej do, do, do Rzeczpospolitej obojga narodów, prawda? I, ta, i na tej Ukrainie jest masę zabytków, które, które no, właściwie są w bardzo złym stanie. I ja też tam jakieś działania podejmowałem. Udało nam się wyremontować bardzo ładną kaplicę naszą grobową, rodzinną. To jest ogromne było wyzwanie, żeby to zrobić. To jest dość daleko w miejscowości Czeczelnik, ale ona zachowała się, tylko była bardzo zniszczona. No i właśnie trzy lata temu była wielka rekonsekracja tej kaplicy. No przyszło około stu pięćdziesięciu osób z tego Czeczelnika, więc to dla nich było ważne, ważne wydarzenie, dla mnie również. Także, także to są tego typu działania, które my próbujemy jak gdyby naświetlić, przypomnieć. Właściwie ta fundacja, jak powstała w dwa tysiące dziesiątym roku, ona miała za zadanie no, ratowanie tego pałacu w Guzowie, jak gdyby zbieranie funduszy tych, które można zebrać w ramach jakichś grantów, w ramach jakichś subwencji. I my, ale on, ta działalność się oczywiście rozszerzyła. No, jak gdyby ja zawsze marzyłem, żeby po prostu działać w tej sferze właśnie remontu zabytków, ratowania tego dziedzictwa kulturowego pierwszej Rzeczpospolitej i tego, co po prostu zachowało się w tych różnych, czy w Polsce, czy, czy, czy na dzisiejszej Ukrainie.
I myślę, że to jak gdyby jest, nie jest niezauważone, prawda? To znaczy ludzie jednak interesują się tym, patrzą, to może, może im daje jakąś, jakąś, jakąś myśl, jakąś energię do ich małych, mniejszych działań, prawda, żeby coś zrobić w tym kierunku. No uważam, że to jest jak gdyby, no, ludzkość składa się z jakiejś pamięci, prawda? No bez pamięci yy, daleko się nie, po prostu nie da się zajść po prostu. Wydaje mi się, trzeba pamiętać, co było, zmieniać, co było złe, powielać to, co było dobre i iść do przodu po prostu.